Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj taka cudowna energia. Dzisiaj się będzie dużo działo, nawet o tym mówię energia, ale nim przejdziemy do tego, do energii dnia, mnóstwo dobrych wiadomości. Piękna wiadomość, dziękuję serdecznie, zawsze te wiadomości wzruszają mnie. Pamiętajmy właśnie o Reiki. Pamiętajmy, że Reiki jest taką pielęgnacją energetyczną, gdzie przewraca się energię, równowagę. Oczywiście Reiki nie zastępuje lekarza ani psychologa, ale wspiera leczenie. Takie piękne wiadomości. Tak wdzięczni jesteśmy, kochana, najukochańsza Kasiu. Noga się goi po bardzo skomplikowanym złamaniu. Bardzo jesteśmy wdzięczni. Jesteś taka wspaniała i cudowna, tyle ludzi zawsze pomożesz. Reiki to cudowna energia, którą ty, najukochańsza, kochana Kasiu, potrafisz przesłać i tylu osobom pomóc. Bardzo dziękujemy za twój czas, który nam wszystkim poświęcasz. To, co robisz, kochana, to cenny dar, który pomoże dużo ludziom. Wdzięczna, wdzięczni i z wdzięcznością bardzo dziękujemy. <laughs> Dziękuję za tą miłą wiadomość. Cieszę się, że noga się goi szybciej i regeneruje. I następna wiadomość, bardzo dobra. I przypominam Wam, że mój nowy Facebook nazywa się Anila Ben Taleb. Tamten próbuję odzyskać, gdyż ktoś próbował mi się kiedyś zhakować i niestety Facebook go tak jakby zdeaktywował, więc robię jakieś kroki, starania, ale jak na razie bez skutku. Dlatego mój nowy Facebook to jest Anila Ben Taleb. Pani Kasiu, muszę powiedzieć, po rejkach są postępy i dzwoni do mnie, ta osoba częściej odpisuje. To jest reiki z intencją i reaguje na wszystkie wiadomości dość szybko. Teraz jest za granicą, ale mnie zaskakuje, dzwoniąc na kamerkę. To cudowne uczucie. Widać, że zaczyna się bardziej otwierać na mnie. Bardzo się cieszę. Co dzisiaj zamawiacie? Coś mi się tutaj włączyło. Już widzę tej analizy związku, że zamawiacie, co bardzo mnie cieszy. Często zadawacie takie pytania, jak będzie się właśnie rozwijała i relacja pomiędzy dwiema osobami. Czasami ta relacja może się rozwijać na takim dość mocnym, głębokim, podświadomym właśnie poziomie. Czasami ktoś nie rozumie do końca swoich uczuć albo chciałby właśnie, żeby ułożyć mu czy uczucia, czy przeczucia, więc zawsze uwielbiacie tą analizę, ale też Często te uczucia mogą być takie zmienne i jak to będzie rezonować właśnie z twoją sytuacją. A może tak jakby chciałbyś zgłębić właśnie coś bardziej konkretnego, jakiś aspekt danej znajomości, jakie osoba ma te ukryte emocje, jaka przyszłość, jakie wyzwanie, przeszkody. Teraz uwaga, konkurs. Każda osoba, która pojawi się na mojej stronie post, gdzie wybiorę 3 osoby na pytanko, jeżeli wpiszecie tam serduszko i miejscowość, z której jesteście, ja wybiorę sobie 3 osoby na pytanko, więc zapraszam serdecznie. A co dzisiaj czujemy w energii? Już patrzymy sobie, co czujemy w energii. Co się pojawia? Dzisiaj będą możliwości, kochani. Możliwości, coś, co będzie się otwierało przed nami, ale też właśnie ta energia będzie szła w takim bardzo szybkim tempie. Nie tylko będzie dzisiaj wybór, ale ten wybór będzie jasny, prosty. Będziemy słuchać intuicji, własnego serca. Będziemy musieli podjąć decyzję taką szybką. Tutaj będziemy łączyć się ze swoją mocą. Ta moc będzie taka bardzo silna. I też ten plan działania jest bardzo ważny. Dzisiaj możecie liczyć właśnie na sukces, na taką ekspansję, na dobre planowanie, na takie przygotowanie. Dużo fajnych rzeczy w energii, więc warto to wykorzystać. Zapraszam serdecznie. Na Facebooku znajdziesz mnie jako Anila Ben Taleb, to moje nowe konto. Zapraszam serdecznie i zapraszam też na konkurs.